No i okej. Okay. A jeszcze Wam zaprezentuję mojego sprzęta, którym opierdzielam moje roboty. Te karpety, te wykładziny, dywany, sofy, fotele. Jest to Ninja Classic. Model dwieście, nie? dwieście. O, tu ostrość dziadu jeden. Jak widzicie, do pompy. Po włączeniu pompy <clears throat> tu mam regulator. Mogę <clears throat> wycisnąć z niej dwieście P S I, nie? dwieście P S I <clears throat> ciśnienie. Vacuum jeden, vacuum dwa. No to to są odkurzacze, które zasysają cały brud, nie? Z, z karpetów. No i tu mam jeszcze bezpiecznik. Tak to wygląda. Tak jak już tu wcześniej mówiłem, tu reguluję sobie ciśnienie. Tutaj sobie odpowietrzam sprzęta. Tu podpinam rurę. No i to jest sprzęcik. Po podniesieniu tego dziadostwa cały brudny siet wylewa się. Zobaczmy sobie to. Sorry, że tak ten, ale już jestem weteranem i nie. Cały brudny siet, <clears throat> jak widzicie, tutaj chodzi. W tym pojemniku właśnie, no i po zwolnieniu tego dziada cały jest out. Rzeka Wisła. Taki brudny siet. <clears throat> Pojemnik na czystą wodę. dziesięć galonów amerykańskich, no to macie tam prawie czterdzieści litrów, prawie, nie? No i tak to wygląda. Bardzo dobry sprzęt do, bardzo dobry sprzęt do apartamentów, nie? No bo na apartamenty te truck mount, co mają, są mocniejsze, bo <clears throat> są mocniejsze. Ale są, mają limity, nie? A ja po apartamentach mogę gonić wszędzie, nie? Rura. Ta ma dwadzieścia pięć feet. Ta ma dwadzieścia pięć feet. I to jest y, taki medium size, nie? <clears throat> Jest krótsza, jest dłuższa, ale na, na apartamenty najlepiej mi się tą robi. No i proszę bardzo, wand. <clears throat> Wand. Jedna rzecz tutaj, którą zauważyłem, już <clears throat> musiałem wiele razy zmieniać.
No łap ostrość. Tutaj ten konektor, quick connector. No właśnie jest. Tu się go skręca i <clears throat> są słabe, nie wytrzymują po prostu. Nie wytrzymują i problem polega na tym, że to female plug, female plug, widzicie, cyk, tu nachodzi na to i w środku są kółeczka takie. Nie będzie widać teraz, bo to jest zacina, może coś zobaczycie. No, coś tam jest, no. To się rozszerza po prostu i ciężko mi się, muszę, muszę to zmieniać. Tu są dwa jety. Ujebane, bo już sześć robót zrobiłem dzisiaj, nie? Dwa jety, więc z tego właśnie wychodzi całe uderzenie, nie? Tu mam malutkiego sprzęta. Jak robię upholstery, to znaczy się te sofy, te fotele, <clears throat> ewentualnie schody. To właśnie tym. To właśnie tym sobie robię. To jest taki mam basic, nie? Tworzę Wam, pokażę flaki, jak wyglądają w takim sprzęcie Ninja dwieście, proszę bardzo. Zobaczcie, tu są dwa silniki na odkurzacz. No i tu jest właśnie pompa. Filtr. Jak widzicie, wygląda to nieźle. Posypała się pompa po <clears throat> ośmiu miesiącach użytkowania. Odkurzacz był rok na czasu na gwarancji. I cała historia polega na tym. Pojechałem do sklepu, który mi to sprzedał. Wytłumaczyłem, jaka sytuacja. No oczywiście otworzyłem maszynę, wcześniej zrobiłem zdjęcia, żeby widzieli, więc chłopak w serwisie Chris do mnie mówi: no wiesz, Greg, przywieź mi tą maszynę. <clears throat> Przywieź mi maszynę, to ci wezmę i to ci zobaczę, co jest grane, nie? Chociaż mu tam wytłumaczyłem i pokazałem zdjęcia. <clears throat> Mówi, zajmie mi to parę dni, nie? Ja mówię, spoko, ziomuś, nie ma problemu. Tylko mówię, uwijaj się, bo to wiesz, to są pieniądze, tu ma, ta maszyna ma robić, a nie stać w, u was w serwisie. Dzwoni parę dni później i mówi do mnie tak: Greg, no wiesz, przez godzinę puszczałem wodę przez nią, <clears throat> nie widziałem żadnego wycieku. No to ja do niego mówię, mówię, no to jakiś mirakul, mówię, nie, jakiś cud, mówię, ziomuś. <clears throat> Dobra, to przyjadę, wezmę tą maszynę. Ziomek do mnie, pojechałem, zabrałem, akurat miałem robotę, więc yy, szybciutko miałem cztery pięć apartamentów, nie? Maszynę sobie włączyłem. <clears throat> Maszynę sobie włączyłem. Tu na tym sprzęcie pokażę Wam, czym, czym tu muszę mieć taką lampkę, bo, bo jak jest ciemno, jak nie ma światła, to na łeb zakładam i sobie świecę. <clears throat> Bardzo dobry produkt. Ten używam właśnie do czyszczenia karpetów.
No i tak, dwa apartamenty opierdoliłem. Na trzecim apartamencie widzę, no leje się kurwa z tej, z tej pompy, nie? <clears throat> No mówię, dobra, chuj, nagrałem film już, nie? Nagrałem film, pojechałem z powrotem, wchodzę do, do sklepu, patrzę się, no jest właściciel, nie? No to idealnie, mówię, no to cyk. <clears throat> Wołam tego właściciela. Ja już zapomniałem, jak chujoza ma na imię, bo, bo to już nie jest mój sklep, więc najebał na nich. Apple Store nie polecam. No, on do mnie mówi, spoko Greg, widzę, że to będzie water pump. Jak mu wyjaśniłem, o co chodzi, nie? Jakie są objawy. Plus ten filmik im pokazałem. Mówi, poklepał mi po ramieniu, no worries, Greg, to jest gwarancja, więc spoko, nie, nie trzeba będzie, wiesz, wiesz, nie trzeba będzie nic tu bulić, nie? Ja mówię, okej, nie? Nie powiem, półtora tygodnia owinęli się, dzwonią, jest do odbioru, nie? No to myślę sobie zajebiście, nie? To w miarę jak na kanadyjskie warunki, to średnio jakieś dwa tygodnie czekania w serwisie, to półtora tygodnia. Mówię, dobra, będę w sobotę, no ale mi siadła robota w piątek, więc pojechałem w piątek. <clears throat> Chrisa oczywiście nie było, był inny chłopak na obsłudze. No to biorę tą maszynkę, przyniósł mi, no tam ziomki już mnie znają, nie? Po, po, przyjedzie z tą maszyną, patrzę kawałek, niesie papieru jeszcze, myślę, no to może do podpisania, nie? Jakiś papier, bo serwis muszę, że, że serwis, że gwarancja. Ty, a tam jest kurwa, patrzę, rachunek siedemset siedemdziesiąt dwa dolary, nie? Ja za tą maszynkę dałem trzy tysiące dolarów z tym, z tym całym tutaj oporządzeniem. trzy tysiące, nie? Baksów. Ja mówię, no kurwa, wait a minute, no już się wkurwiłem, nie? Ja jestem taki, że kurwa, no spokojny człowiek, no ale jak mi ktoś wkurwi, no to wtedy już jadę z nim jak z bieszczadzką lochą, nie? Ja mówię, co to kurwa jest? Mówię, dawać, tam ich trzech ich było, kurwa. Zrobiłem tam im rozpierdol, że co to za kurwa frajerski kraj, kurwa frajerskie serwisy. Ja mówię, pierwsze mówię, jak zmieniliście, wiedzieliście, że to ma być płatne, to powinniście mi poinformować. Dwa, mówię, kurwa, gwarancja. On do mnie mówi, no wiesz, Greg, jest trzy miesiące. Ja mówię, nagle, kurwa, jest trzy miesiące gwarancji. Był, był rok, teraz jest trzy miesiące, bo on tak pasuje, bo jedno o serce, można powiedzieć, w tej maszynie. Ja mówię, jak pis-, sprzedajecie piece of junk, mówię, to kurwa, to powinniście ludziom to powiedzieć, nie? No i chuj. Zawołałem tego właściciela, właściciel przyszedł, już z głową spuszczoną szedł, bo mnie słyszał u góry, bo biura miał nad, nad serwisem. Przyszedł, no i pali Franka, nie? No to był misunderstand z tym, z tą firmą Eastim, nie? Którzy, którzy sprzedają tam tą, tą Ninję. No i nie, nie, Greg, y, zapomnij o tym, sorry buddy i w ogóle, nie? I zaczął czarować, nie? No, i wziął ten rachunek, on mówi, za chuja nie będę wam tego płacił, kurwa, nie? Wziąłem maszynę, wyszedłem i chuj z nimi, najebał na nich. No i to taka cała historia z serwisami w Kanadzie, nie? Kurwa zjebie, jak tylko słyszą, że macie akcent, Jak tylko słyszą, że macie akcent, to jak jesteś miły, to za chuja z nimi nic nie idzie załatwić, nie? No to człowiek jest, był miły, próbował, to się nie da. No to kurwa musiałem wjechać, rozrobić rozpierdol konkretny i chuj. I, i pozamiatane z nimi, no i do widzenia. Zobaczyli, jak się kurwa z Polakami dealuje. Skurwiele jedne. Dobra, no to tyle. I na razie. Trzymajcie się. Taka to była moja historia. Taki sprzęcik jest, ale fajnie daje radę, bo to <clears throat> głośny jest, nie? osiemdziesiąt pięć decybeli. osiemdziesiąt pięć decybeli napierdala z niego. No ale mam te earplugs i, i spoko, daje radę. Dobra, koniec gadki, bo mam tu jeszcze robotę, muszę zacząć działać, nie? Trzymajcie się i do następnego.